Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na kanale Doriska dziewięćdziesiąt w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Dzisiaj mam dla Was kolejne zestawienie zdrapek polskich i niemieckich i mam zdrapki o łącznej wartości ośmiu złotych i ośmiu euro, a przedstawiają się one następująco. Za złotóweczkę mam Wabank, za dwa złote złotą rybkę oraz za pięć złotych kasę razy dziesięć. A niemieckie zdrapki to za jedno euro szczęśliwa świnka, za dwa euro Money Mania oraz za pięć euro Glücksfaktor. Jeśli, kochani, jesteście ciekawi, czy uda nam się cokolwiek wygrać, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Zacznijmy, kochani, od najtańszych zdrapek. Mamy tutaj szczęśliwą świnkę za jedno euro. No i tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty, aby wygrać tę kwotę. sto euro, trzy tysiące oraz dwa euro, cztery, trzy tysiące, więc tutaj mamy sporą szansę na trzy tysiaki, czyli na główną wygraną i dziesięć euro. Kolejna dziesiątka, kolejna dwójka, no i uwaga, uwaga, ostatnia szansa, czy szczęśliwa świnka przyniesie nam szczęście? No już myślałam, że to dziesiątka, ale to niestety kolejna stówka, więc tutaj się niestety nie udało. Przejdźmy do polskiej zdrapki za złotóweczkę. Mamy Wabank. No i naszą szczęśliwą liczbą jest szóstka. Siódemka, więc blisko było, ale się nie udało. dwadzieścia tysięcy do nas nie trafiło. Jedynka i ósemka za pięć złotych. Piąteczka, dziewiątka i dwójka za pięćset złotych, więc tutaj, jak widzicie, kochani, również się nie udało. Najtańsze zdrapki okazały się pechowe. Przejdźmy teraz do Money Money. No i tutaj, kochani, musimy w jednej linii znaleźć trzy takie same kwoty, aby wygrać tę kwotę. I tutaj mamy również mnożnik piętnaście, tysiąc, piętnaście i tysiąc, czyli jak zwykle w tej zdrapce jeszcze nigdy nie udało mi się wygrać. czterysta, tysiąc, piętnaście i tysiąc. Tutaj się również nie udało. czterysta, dwa, czterdzieści i czterdzieści. Więc kolejna pechowa linia. Połowa zdrapki za nami. czterdzieści, osiemdziesiąt, dwa i czterdzieści. Więc tutaj również nie ma wygranej. Ja nie wiem, czy w tej zdrapce w ogóle są jakieś wygrane. Mi się jeszcze nigdy nie trafiła. dwadzieścia, osiemdziesiąt cztery oraz piętnaście.
No i uwaga, uwaga, ostatnia szansa. Dyszka, dyszka, czwórka, no i znając życie będzie czwórka, nie dwadzieścia. No, ale jak widzicie, dlaczego tej zdrapki nie lubię? Dlatego, że nigdy jeszcze w niej nie miałam wygranej i tym razem również nie mam. Przejdźmy do polskiej zdrapki po dwójce. Mamy złotą rybkę. Czy chociaż tutaj szczęście nam dopisze? Moneta, podkowa, perła, garniec, perła, sztabka, podkowa i jest, mamy rybkę. Czyli tutaj, jak widzicie, kochani, wygrana jest. Zostawmy sobie ją na koniec. Kolejna niemiecka zdrapka, Glücksfaktor. No i tutaj musimy również znaleźć trzy takie same kwoty. Więc co, lecimy. Stówka, dwadzieścia pięć, piętnaście, pięćdziesiąt tysięcy i dwadzieścia. dwadzieścia pięć, tutaj wow, drugi raz już mamy, więc szansa na wygraną jest. Piątka, pięćdziesiąt euro, tysiak i stówka. Czyli mamy szansę na dwadzieścia pięć euro bądź na stówkę. No i teraz, czy uda nam się trafić jakąś wygraną? Mamy piętnastkę, pięćdziesiąt tysięcy, tysiak. No i dwie ostatnie szanse. Dyszka niestety po raz pierwszy nam tu się pokazała. No i uwaga, uwaga, ostatnia szansa. Czy w niemieckich zdrapkach uda nam się coś wygrać? Mamy piątkę, która niestety tylko dwa razy nam się pojawiła, a tak jak już wspominałam, musiałaby się nam pojawić trzy razy. Więc niestety niemieckie zdrapki w dniu dzisiejszym okazały się całkowicie pechowe. Tutaj mamy ostatnią jeszcze polską zdrapkę. Sprawdźmy, jakie mamy tutaj wygrywające liczby. dziewiętnaście, o, moja ulubiona liczba, gdyż tego dnia mam urodziny. Szesnastka, trzynastka i osiemnastka. No i co, lecimy. Może tutaj również uda nam się coś wygrać. siedemnaście, dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery oraz piętnaście. Ostatnia linia dwadzieścia, trzydzieści, jedenaście, dwadzieścia sześć. No i uwaga, uwaga kochani, ostatnia szansa w dzisiejszym odcinku. Niestety mamy czternaście, więc jak widzicie tutaj również się nie udało nic wygrać. Tylko złota rybka w dniu dzisiejszym okazała się dla nas szczęśliwa, a teraz sprawdźmy, ile udało nam się dzisiaj wygrać. Ale zanim, kochani, przejdę do zdrapania tej wygranej, chciałam Wam Was zachęcić do wzięcia udziału w moim konkursie, który jest na moim kanale. Więc jeśli, kochani, jeszcze nie bierzecie udziału w moim konkursie, to bardzo serdecznie Was do tego zapraszam. Może to akurat Tobie uda się wygrać. No a teraz może nie przedłużajmy, sprawdźmy, czy w dniu dzisiejszym mamy więcej niż dwa złote. No nie, dwa złote, więc jak widzicie na osiem złotych wydanych i osiem euro udało nam się wygrać tylko dwa złote w złotej rybce. Więc w dniu dzisiejszym polskie zdrapki górą. Jeśli Wam się podobało, stawcie łapkę w górę, a ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia, do zobaczenia wkrótce, pa pa!